Iloczyn cyfry dziesiątek i jedności pewnej liczby dwucyfrowej jest równy dwadzieścia jeden. My musimy wskazać tę liczbę. Sprawdźmy zatem po kolei wszystkie liczby z podpunktów A, B, C oraz D. Liczba w podpunkcie A ma cyfrę jedności równą trzy, dziesiątek równą dwa, czyli mnożymy te cyfry dwa razy trzy to się równa sześć, różna od dwudziestu jeden, czyli odpowiedź A jest błędna. No to sprawdźmy liczbę z podpunktu B. Mnożymy cyfry tej liczby. trzy razy cztery to się równa dwanaście. Także źle. No to sprawdzamy liczbę z podpunktu C. trzydzieści siedem, czyli trzy razy siedem to się równa dwadzieścia jeden. W tym przypadku otrzymujemy pożądany iloczyn, czyli odpowiedź C będzie poprawna. Jeszcze się upewnijmy i sprawdźmy liczbę z podpunktu D. pięć razy trzy to się równa piętnaście, także różna od dwudziestu jeden, czyli D jest niepoprawne. Zatem poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C.